Cześć, cześć, cześć. Za 800 metrów gdzieś skręcamy.
Dobra, no to tymczasem proszę.
Tymczasem na razie cześć.
Kochani.
Będziemy na bieżąco.
Trzymajcie się.
Kolejne łącza będą za jakiś czas. Chyba będziemy musieli skręcać, więc na razie przerwiemy połączenie, gdyż muszę.
Tak, skręcanie, gdy jest to bardzo skomplikowany manewr, więc
No bo trzeba kierownicą kręcić.
musimy we dwóch tutaj akurat skręcać w tym samochodzie.
No właśnie. Darek mi musi pomóc.
Ja muszę pomóc, bo Krzysiek nie ma siły.
Nie ma siły, a poza tym mam jedną rękę zajętą, a drugą mam wolną, więc Darek ma też jedną wolną, drugą zajętą, więc mamy dwie ręce wolne, ale nie swoje.